Nie powiem ci, że cię kocham, myślisz, że to jest przyjaźń. Boję się, że odejdziesz, gdybym to ujawniła. Chcę być przy tobie, myślę o nas tajemnicy. Ukrywam moje prawdziwe uczucia w ciszy.
Bo ja się boję przyznać do tego, do moich uczuć i do wszystkiego, co w mojej głowie i w sercu skrywam. Przy tobie kłamię i przyjaźnią to nazywam. Co jest prawdą, nie dowiesz się, dopóki twoje serce pierwsze głośno nie przemówi. Musisz mi pokazać, że zależy tobie na mnie, inaczej moich uczuć nie odtajnię. Chociaż mały znak, spojrzenie jedno, skromny uśmiech da mi pewność. Nie chcę ukrywać tego, co czuję, ale śmiałości nieco mi brakuje. Chcę wykrzyczeć, że cię kocham już od dawna, lecz panika to bariera twarda. Każdego ranka obiecuję sobie, że ci powiem, ale gdy cię widzę, pęka mi jest koniec.
Nie powiem ci, że cię kocham, myślisz, że to jest przyjaźń. Boję się, że odejdziesz, gdybym to ujawniła. Chcę być przy tobie, myślę o nas tajemnicy. Ukrywam moje prawdziwe uczucia w ciszy.
Nie chcę ciebie stracić, ale co będzie, jeśli się okaże, że zdanie masz odmienne? Co się stanie, jeśli nie chcesz czegoś więcej? Do mnie się zniechęcisz i odejdziesz. Bliżej się poznajmy, możemy spróbować. Zrobię ile w mojej mocy, nie będziesz żałować. Poprowadzę cię ku niebu i tam zamieszkamy. Tyle serc złamanych, bo nie spróbowali. Tyle łez wylanych nocami w poduszkę. I modlitwa o to, że nareszcie usnę, że odpłynę i spotkam ciebie w snach i że chociaż tam nasza miłość będzie trwać. Chcę być z tobą, przeganiam złe myśli. Czy to w ogóle się urzeczywistni? Wmawiam sobie, że nadejdzie dzień, gdy do naszych uczuć razem przyznamy się.
Nie powiem ci, że cię kocham, myślisz, że to jest przyjaźń. Boję się, że odejdziesz, gdybym to ujawniła. Chcę być przy tobie, myślę o nas tajemnicy. Ukrywam moje prawdziwe uczucia w ciszy.
What you did.
I guess he was just a kid, not knowing where to begin. He wore all the wrong clothes, followed all the wrong trends, persecuted for the things he did.
I'm going to a party and it's gonna be wild.
Can I come? I am feeling alone.
No friends are never alone.
That's right.
I want your tongue twister. You got me begging for your head spinner. I want it, I want it, let's
go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah. And we gon' make you lose your mind.
Uciekam znów jak najdalej, choć dobrze wiem, nie musi się nigdy zdarzyć. W echu miasta mam swój rytm, w blasku ulic widzę film. Tutaj wszystko wolno mi.
Out the door, I'm gonna hit this city. Before I leave, brush my teeth with a bottle of Jack.
Let's go.
'Cause when I leave for the night, I ain't coming back. I'm talking
Pedicure on our toes.
When I need motivation, my one solution is my queen, 'cause she stays strong.
You ain't nothing but a troublemaker, girl.
You had me hooked again from the minute you sat down. The way you bite your lip got my head spinning around. After a drink or two, I was putty in your hand. Back and pushed it down the stairs. I crashed my car into the bridge. I don't care. I love it. I don't care. Na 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 na. Na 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 na. Have you ever been in love?
Jesteś szalona, mówię ci, zawsze nią byłaś, skończysz wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona.
Hey, yo, bad girl, no swallow nothing. Word to the Dalai Lama, he know I'm a fashion killer. Word to John Galliano, he cupping that Valentino. Ain't no telling me no, I'm that bitch and he know. He know. How your wife in these thoughts, you don't
Tydzień tygodnia, ja rozpalany jak pochodnia, D J napierdala. Od koksu cała biała sala, nosy ujebane i towarzystwo rozbujane, przejebane będzie, jak faza po sobocie zejdzie.
Maka paka aka waka mika maka mu. Maka paka apayaka ika aka u. Ham dam aga pang ink ang u. Maka paka aka waka mika maka mu.
Who's gonna walk you through the dark side of the morning? Who's gonna rock you when the sun won't let you sleep? Who's waking up to drive you home when you're drunk and all alone?
Is it too late now to say sorry? 'Cause I'm missing more than just your body. Oh, is it too late now to say sorry?
I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation.
Kawaii.
Hello Kitty, Hello Kitty. Hello Kitty, you're so pretty. Hello Kitty,
Kupę sobie szczelę z rana, potem jeszcze na spacerze, no i pod koniec dnia kupę sobie szczelę ja.
Kupa, kupa, kupa śmierdzi, bardzo śmierdzi, kupa śmierdzi cały czas. Kupa, kupa, kupa nie pachnąca, nie pachnąca, lecz śmierdząca.
Tylko Biedronka, nie ma ogonka, nie ma ogonka Biedronka. Tylko Biedronka, nie ma ogonka, nie ma ogonka Biedronka.
Sam jak George skacze, to mi siam, bo George'a cały świat już zna. George to fajny krokodyl. George to fajny krokodyl.
Wanna join me? Come.
When James was at the table, I kept on seeing him look at me while he's with another girl.
Watch your step around these words, cause they're gonna get you, they're gonna get you in the end. I swear, it's not a disease, it's just a game of pretend. Yeah, yeah. Oh, oh. Wake up.
With your tongue twister, you got me.